Radio Rekord FM.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Molenda, witam Państwa bardzo serdecznie, a moim Państwa gościem jest dzisiaj Dariusz Wójcik, radny Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Aż się bałem, panie radny, i byłem ciekaw, czy będzie pan w stanie mówić dzisiaj, bo wiceprezydent Tyczyński wczoraj mówił, że radni PiSu będą musieli połknąć język, a to na wiadomość o zatrzymaniu Romana S., prezesa Rosabudu. Zdaje się, że chodziło prezydentowi Tyczyńskiemu o to, że pan optował za tym, żeby właśnie Rosabud dokończył budowę Radomskiego Centrum Sportu.
Nic takiego nie miało miejsca, ale panie redaktorze, z tego co pamiętamy, to poprzednia firma żądała 30 milionów, a teraz dołożyliśmy już ile? Dużo więcej, kilkadziesiąt, także, ale myślę, że pan Tyczyński powinien być cierpliwy i poczekać, bo on myślę, że w najbliższym czasie za ten proces inwestycyjny będzie musiał połknąć swój język i schować się głęboko do szafy.
Mhm, no właśnie i to jest kolejne pytanie.
A jeszcze mam pytanie do pana Tyczyńskiego, bo zadałem mu pytanie na państwa antenie, ale niestety mi nie odpowiedział. Czy połknął język wtedy, kiedy aresztowali prezesa miejskiej spółki? Wie pan, to jest taka dziecinada, gównażeria i powiem panu, że jakie z biegiem czasu, jakie mam doświadczenie, małych liter nie widzę z bliska, ale idiotów z daleka dostrzegam.
Mhm. Okej, <laughs> to rozumiem, że o wiceprezydencie Tyczyńskim było?
Nie, nie jest, to jest taka dygresja.
Czy
Absolutnie nie mówię o nikim, że jest idiotą. Taką dygresję, to taki nasunęła mi się myśl w tym momencie.
<laughs> na internecie po tym aresztowaniu pojawiły się już zdjęcia i to ciekawe zdjęcia, powiem panu szczerze, bo zazwyczaj to jest tak, że Platforma z PiS-em przerzucają się, a tym razem ktoś zrobił to w sposób bardzo ciekawy. Nie wiem kto, powiem szczerze, bo pokazuje tam zdjęcia właśnie zatrzymanego Romana S. w dosyć takich serdecznych pozach, zarówno z jednymi, jak i z drugimi.
Znaczy ja myślę, że nie jestem upoważniony, ale myślę, że nie obrazi się, jeżeli będziemy mówili Roman Saczywko.
Mhm, jasne, oczywiście. To czy radomscy politycy mają się zatem, bo do tego zmierzałem, czy mają się czego obawiać, jeśli Roman Saczywko będzie chciał pójść na współpracę z prokuraturą?
Panie redaktorze, nie sądzę, żeby radomscy politycy mieli się czegokolwiek obawiać. Ja znam pana Romana Saczywko z jego bardzo dobrej działalności charytatywnej, sportowej. Wiem, jaki to jest człowiek. Na razie postawione ma chyba tylko zarzuty, bo wiem z przekazów medialnych, nie świadczy to o winie niczyjej.
Oczywiście, że tak.
Z informacji też mam, czy w informacji oczywiście państwa co za dzień. Mam wiedzę, że Żaden z oskarżonych trzech nie przyznaje się do winy. Także poczekajmy i zostawmy to prokuraturze i śledczym, później sądowi do rozstrzygnięcia. Nie wylewajmy pomyj na ludzi być może niewinnych. No, także to ja bym poczekał, bo panie redaktorze, czy słyszał pan z ust radnych Prawa i Sprawiedliwości jakiekolwiek krytykę wtedy, kiedy prezes miejskiej spółki był aresztowany? Nie, no także, a to, że ktoś jest z kimś na zdjęcia, no właśnie dlatego, że prowadził działalność sportową, działalność charytatywną, zarówno prezydent miasta Radomia, jak i politycy Prawa i Sprawiedliwości uczestniczyli w różnych wydarzeniach sportowych i wspólne zdjęcie, no dla mnie to jest nic dziwnego, wie pan, ja byłem na meczu reprezentacji Polski, jak Polska strzeliła bramkę, to z sąsiadem obok przybijaliśmy sobie misia i czy to świadczy o tym, że to jest mój przyjaciel, z którym, nie wiem, spotykam się prywatnie, piję wódkę? No nie, no żyjemy w mieście dużym, bo jeszcze ponad 200-tysięcznym, ale tak naprawdę wszyscy się znamy i to nie jest nic wielkiego. Ja bym poczekał na rozstrzygnięcia prokuratury i myślę, że wtedy przy tym procesie inwestycyjnym to pan Tyczyński będzie się musiał schować do szafy.
Mhm, ale musi pan przyznać, że te zarzuty są o tyle poważne, że ta kara jest dosyć wysoka, którą jest zagrożone są te zarzuty.
No ale panie redaktorze, wie pan, wokół mojej osoby też było tyle różnych rzeczy. Pamięta pan, jak Cyngiel WSI na mnie nastawał, tak, i te wszystkie kalumnie i co się stało? Wtedy poza tym, że zostałem opluty i ja i moja rodzina nie ma z tego nic, bo ja nie popełniłem żadnego błędu, żadnego przestępstwa. I dajmy czas rodzinie pana Saczywki, żeby się bronili.
Mhm.
Bo mają do tego święte prawo.
To zostawiamy ten temat. Komisja Gospodarki wczoraj odbyła się na cmentarzu przy ulicy, na cmentarzu na Firleju. O co chodziło? Dlaczego tak państwo odwiedziliście to miejsce?
Znaczy, handlujący na cmentarzu na Firleju od strony Witosa poprosili o... Najpierw byli na Komisji Gospodarki, a wczoraj była druga część i była wizja lokalna na cmentarzu o uregulowanie miejsc handlujących na tym cmentarzu, czyli żeby przyszła tam cywilizacja, bo na razie ci wszystkie osoby handlujące handlują w warunkach takich, no bardzo powiedzmy lat 90., wtedy kiedy się handlowało na tych łóżkach.
Jest pustynia.
Chcą za swoje pieniądze kupić kontenery handlowe. Oczywiście to powinno być robione pod nadzorem miasta, żeby te kontenery wszystkie były takie same i to ucywilizować. Była między nimi pewna rozbieżność co do kolejności miejsc ustawienia tych swoich kontenerów, ale po 2 godzinach dyskusji okazało się, że o wszystkim chodzi o to samo, tylko jakby inaczej to przedstawiali, interpretowali. Mam nadzieję, że to będzie dobrze, ale druga rzecz, jaka wyszła na tej komisji, to sprawa własnościowa i sprawa zarządzającego parkingiem całym, bo dyrektor cmentarza okazało się, że nie ma nic wspólnego do parkingu, który jest przed cmentarzem, płaci tylko rachunki za słupy oświetleniowe tam, a pieniądze pobiera Zakład Usług Komunalnych, bo jest jakby zarządcą handlujących, a właścicielem miasto. No, całkowity miszmasz, nie wiadomo o co chodzi, nie wiadomo tak naprawdę, kto za to odpowiada i będę prosił, czy Robert Fischer, przewodniczący Komisji Gospodarki w imieniu komisji, o to, żeby ten parking przekazać może cmentarzowi miejskiemu, żeby był jeden gospodarz, bo na pewno jeden gospodarz lepiej sobie z tym poradzi. A tak to jedni wydają pozwolenie na handel w tym miejscu, dyrektor cmentarza protestuje, bo uważa, że ma trudny dojazd dla karawanów, czy tam ludzi przyjeżdżających na pogrzeby, dla osób niepełnosprawnych, dla małych dzieci. I to wszystko tak wygląda, no paskudnie. Trzeba tak zorganizować jak od strony ulicy Firleja.
Mhm. No i na koniec chciałem zapytać jeszcze o budżet. Prezydent Radomia złożył propozycję budżetową.
O hale nie?
A chciałby pan coś na temat hali powiedzieć jeszcze?
Nie no, jak panie redaktorze słucham wypowiedzi władz miejskich, no to tak jakbym żył w innej rzeczywistości, bo wszyscy no, władze miejskie mówią, że to jest olbrzymi sukces.
A, mówi pan o olbrzymim sukcesie.
No, jaki to jest sukces, to myślę, że mieszkańcy Radomia sami potrafią ocenić. Ja uważam, to jest wielka porażka naszego miasta, proces inwestycyjny hali widowiskowo-sportowej. A jak to oceniają mieszkańcy, myślę, że oni sami wyciągną z tego wniosku, ale rzeczywiście pan prezydent miasta Radomia ma bardzo duże poczucie humoru.
Rozumiem, ale czy tak jak już jesteśmy przy tej hali, to podoba się panu ten pomysł, żeby nie było jakiegoś wielkiego otwarcia, wielkiej imprezy, tylko żebyśmy zaczęli po cichutku imprezami ligowymi.
No ale panie redaktorze, ja myślę, że gdyby ta hala miała oficjalne otwarcie, to z względów PR-owskich nie robiono takie, to myślę, że władze miejskie poza gwizdami, jakie by otrzymały od osób uczestniczących, nie mogą się spodziewać nic innego.
Rozumiem, czyli myśli pan, że to jest ze strachu nie ma tego otwarcia?
No właśnie myślę, że to pan Tyczyński najlepiej odpowie, bo on jest specjalistą od chowania się po szafach i od strachu.
Mhm. No i o budżet. Wróćmy do budżetu. Budżet, czyli jaki budżet? Bo prezydent mówi, że to jest bardzo dobry budżet, budżet proinwestycyjny, chociaż mniejszy z przyczyn obiektywnych także.
Dla mnie budżet rozpaczy. Panie redaktorze, wie pan, ile mamy zadłużenia w tym roku już? Jako miasto?
Ojeju, nie podliczyłem tego.
850 milionów. Przy budżecie miliard 241, 850 milionów, czyli w tym roku wzrosło nam zadłużenie o kolejne 28 milionów. A pamięta pan kampanię wyborczą pierwszą?
Mhm.
Jak <laughs> jeden z kandydatów tak ręką obniżał słupki, jak to będą spadało zadłużenie, będzie spadało bezrobocie, będzie spadały, podwyżki będą coraz, i o tak było tylko, wachlowanie na tym. I co się teraz okazało, że budżet idzie, zadłużenie tak, podwyżki tak, czyli myślę, że następny kandydat na prezydenta będzie miał fajną grafikę do przeprowadzenia kampanii wyborczej.
No tak, rzeczywiście. Pytanie tylko, czy będzie chętny, żeby przejąć schedę po prezydencie Witkowskim, żeby stanąć z nim w szranki, jeżeli będzie prezydent Witkowski chciał startować.
Znaczy, panie redaktorze, no, <laughs> na pewno prowadzenie procesu jakby zarządzania miastem będzie bardzo trudne, bo sam deficyt budżetowy to jest 109 milionów w tym roku, a z czego go pokryjemy? No z czegoś trzeba pokryć, czyli na pewno wydamy obligacje i kolejne chyba 30 milionów pochodzi z tego programu lokalnego, samorządowego programu lokalnego, tak? No to są pieniądze, to czyli tak na kredyt, na kredyt, zadłużamy się, zadłużamy. Ja też mógłbym sobie kupić Porsche i jeździć tym Porsche, ale pewnie by nim jeździł tylko miesiąc, bo następnego dnia komornik by mnie zabrał.
No chyba aż takie drogie nie jest.
Szkoda, że komornik nie może wchodzić na budżety miast, bo już coraz bliżej zbliżamy się do tego, żeby budżet...
No nie wiem, jakby wszedł na budżet miasta komornik, byłoby naprawdę ciężko.
No ale panie redaktorze, widzi pan, jak ten budżet wygląda.
Mhm.
850 milionów zadłużenia. Przecież to jest prawie minus 1000 milion, miliard 240, to jest ile? 60, 70, 60%, no.
Mhm.
60% zadłużenia mamy. No to jest chyba bardzo dużo.
Oczywiście, że bardzo dużo. Tylko powiem szczerze, że dziwię się, że pan się dziwi, bo jako doświadczony polityk nie powinien pan ufać w zapewnienia polityczne i w obietnice wyborcze.
Nie. Nie, ja z reguły mam zaufanie do ludzi i staram się ludziom ufać. To nie jest oczywiście tylko prezydent, tylko tam pracuje cały sztab ludzi z prezydentem i bardzo duże zastrzeżenia mam do otoczenia pana prezydenta.
Mhm. A kogo by pan wymienił?
O Jezu, no pan prezydent Tyczyński, który jest specjalistą od wszystkiego i od niczego, zresztą nie ma żadnego doświadczenia w kierowania jakimiś tam wielkimi inwestycjami, a wypowiada się na temat inwestycji. No to takie trochę <laughs> śmieszne to jest, tak?
No to jest jedna osoba. Jeszcze kogoś?
Władze MOSiR-u, które pięknie sprawują, znaczy osiągnęły sukces, to myślę, że powinny w tej chwili otrzymać medal.
Olbrzymi sukces.
Ja myślę, że jeszcze 4 miesiące temu byłbym w stanie władzom MOSiR-u wręczyć medal z kartofla. A dzisiaj nawet ten z kartofla <laughs> im się za ten proces nie należy.
No tak śmiechem, żartem trochę.
No tak, no bo jak inaczej do tego można podchodzić? No panie rektorze, no
A myśli pan, że w tym razem propozycje radnych Prawa i Sprawiedliwości do budżetu zostaną uwzględnione przez prezydenta?
pewnie, że nie zostaną uwzględnione przez prezydenta propozycje radnych Prawa i Sprawiedliwości. Dlatego ja nie złożyłem nawet jednej tej propozycji, bo ja złożyłem do poprzedniego budżetu. No i tak trochę czuję się lekko oszukany, powiedzmy to delikatnie.
Mhm.
Dlatego nie składałem tych propozycji.
To może w tym roku by się udało.
No jest złożonych, panie redaktorze, kilkadziesiąt propozycji radnych Prawa i Sprawiedliwości. Oni jeszcze wierzą, że coś z ich propozycji zostanie zrealizowane. Ja w to nie wierzę.
Mhm.
No bo po prostu budżet jest ściągnięty już sznurkiem od snopowiązałki.
I będzie pan za nim głosował? Czy wstrzyma się pan, czy będzie pan przeciw?
Oświadczam, że nie będę głosował za tym budżetem.
Dziękuję bardzo. Dariusz Wójcik, radny Prawa i Sprawiedliwości, był moim państwa gościem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję państwu.
Do zobaczenia i usłyszenia. Łukasz Molenda, kłaniam się nisko.
Radio Rekord FM.